Przechodzimy do ostatniego wykładu. Dziękujemy poprzedniemu prelegentowi, profesorowi doktorowi habilitowanemu inżynierowi Jerzemu Lechowskiemu. A teraz głos zabierze inspektor Maciej Węgrzyn, inżynier psychocybernetyk, stały, można powiedzieć, wykładowca Narodowej Akademii Informacyjnej. Proszę bardzo. Później nastąpi część dyskusyjna, ale nie będziemy, nie będziemy już jej umieszczać w internecie, więc dlatego też warto się pojawiać osobiście, żeby móc porozmawiać z prelegentami i zadawać im pytania. Proszę bardzo, panie inspektorze.
Dzień dobry Państwu. Maciej Węgrzyn, obecnie z Wyższej Szkoły Zarządzania w Częstochowie, gdzie zostałem zatrudniony, co prawda nie na etacie cybernetyka, ponieważ takiej profesji w powszechnej klasyfikacji zawodów nie ma. Nikt nie może się w związku z tym mienić cybernetykiem. Jestem zatrudniony jako w klasy-, powszechnej klasyfikacji zawodów zawód dwadzieścia jeden jedenaście zero trzy. Proszę sobie sprawdzić, co to za zawód jest. Bardzo szanowany. <clears throat> Ma być to dowcip skierowany do kolegów o biurokratycznym zacięciu, którzy uważają, że tylko osoby, które mają odpowiednie zatrudnienie, mogą się wypowiadać na odpowiednie tematy. Tymczasem zbiór osób, które posiadają wiedzę i zbiór osób, które są zatrudnione, mają część wspólną, a ja chciałbym ją rozwinąć w ten sposób, żeby te osoby nabywały wiedzę. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Zajmuję się cybernetyką, czyli nauką o sterowaniu. Ale w tym momencie, jeżeli mówimy cybernetyka, nauka o sterowaniu, to mamy dwa nowe słowa. Co to jest nauka i co to jest sterowanie. Sterowanie to jest wywieranie pożądanego wpływu na otoczenie. No i tutaj wszyscy mówią, a to jest kompletny relatywizm, bo pożądany dla kogo? Dla sterującego czy dla sterowanego? I rzeczywiście, u nas jest kompletny relatywizm. To, co sterujący uważa za właściwe, to robi, a czy to jest właściwe dla sterowanego, to już niekoniecznie. Można mu to wmawiać. No jak się to mówi na przykład politykom, to się bardzo obrażają. No ale my nie jesteśmy od tego, żeby kogoś obrażać, tylko żeby mówić jak jest. Ale co to jest nauka? Otóż Aleksander von Humboldt był taki geograf niemiecki, pracował w początku dziewiętnastego wieku, stwierdził, że nauka zaczyna się od zapisu obserwacji. Czyli mamy obserwatora, który obserwuje, i zapis. W związku z tym ile elementów mamy? No, to jest, powiedzmy sobie, obserwator, to jest rzeczywistość, a to jest zapis obserwacji. W jaki sposób obserwator działa na rzeczywistość? No w jaki sposób obserwuje, prawda? Obserwator zauważył obiekt, no i teraz nie wiadomo, czy ten obiekt jest napełniony cieczą, czy też to jest złudzenie. No trzeba jakąś, jakiś sposób oddziaływania na tą rzeczywistość wynaleźć, żeby, o proszę bardzo, wynajdujemy, no, nie bardzo mi to wychodzi ten sposób, ale na pewno mi się uda, bo o, proszę, udało się. I teraz <clears throat> mamy wynik doświadczenia. Obserwator zastosował pewną procedurę, stosuje ją dalej. No rzeczywiście woda, mogło być coś innego. Nie wiadomo, to jest dopiero biały płyn. Za pomocą tej procedury zaobserwował coś, prawda? I ta procedura nazywana jest pragmatyką, czyli sposób oddziaływania. Zarówno obserwator, jak i ta procedura są dowolne. Zamiast mnie mógłby tu siedzieć zupełnie kto inny. Jak zastosuje tą samą procedurę, uzyska podobne wyniki. Zastosuje inną procedurę, uzyska inne wyniki. Bo następny sposób, przepraszam, następny element to jest zapis, <clears throat> przepraszam, ustalenie czego, tego, cośmy zaobserwowali. Tym się zajmuje w filozofii aksjologia. Aksjologia podaje, co można zaobserwować. I to jest znowu element dowolny. Na przykład oświetlamy żwirek diamentowy światłem widzialnym, taka praksjologia, no to aksjologia mówi, tam nie ma diamentów. A jak oświetlimy promieniowaniem rentgenowskim, to błyszczy. No to aksjologia mówi, tam są diamenty, prawda? Czyli aksjologia, wyniki zależą od procedury. No i jest jeszcze zapis. Żeby coś zapisać, musimy użyć znaków i tym się zajmuje semiotyka, nauka o znakach. Inżynierowie, skrócając zapis, stosują wzory, ale to jest tylko skrót zapisu, z tym, że obowiązujący. Bo z kolei semiotyka daje epistemologię, czyli zbiór wszystkiego, co wiemy. Oczywiście filozofowie się w tym momencie wkurzają, że to jest oczywiście spłycenie, ale tak to jest. No jest zapis, zbiór tego, co wiemy. Ale zależy od znaków. Jeżeli na przykład obserwujemy no, piękną kobietę, to mówimy piękna kobieta, ale możemy mówić po czesku żeńska. No, troszeczkę inaczej. Albo baba, albo anioł. W zależności od tego, jaki znak do zapisywania wybraliśmy, taka jest epistemologia.
No i teraz ostatni element, odczyt. Odczytujemy, to jak pisze baba, no to pewnie przyszła baba do lekarza, prawda? Osoba, która jest o niskim poziomie intelektualnym, tak można powiedzieć. Tak żeśmy ją określili, na niewidziane, przepraszam, nie to, że no na widziane, tylko na niesłyszane. <clears throat> I proszę Państwa, w tej postępowaniu jest aż siedem błędów, o których trzeba pamiętać. Nie to, że one występują, trzeba pamiętać. Kto to bada? Jak facet nie ma silnych palców, nie odkręci butelki, nie stwierdzi, co tu jest. Jak bada? No odkręca, no to się odkręciło. Jakby uciął na przykład nożem czubek szyjki, no tak się podobno otwiera szampany. Nie próbowałem, bo y, uważam, że to nie jest właściwy sposób. No ale potem jest doświadczenie. No, szampan może wykipić, a ja sobie tak uchylam, psz, gaz uleciał, ale szampana mi szkoda, prawda? W związku z tym mamy zapis, no jest szklanka cieczy. No woda, bardzo ładnie. No i zapisujemy, że to jest no, woda prawdopodobnie mineralna jakaś tam. To trzeba brać pod uwagę. Tu nasi prelegenci, każdy z nich był innym badaczem, każdy z nich miał inną metodologię, każdy z nich badał podobne rzeczy, ale nie te same, bo co następny badacz może badać? Albo rzeczywistość, albo zapis. Jak bada zapis z tej epistemologii, to proszę Państwa, proszę pamiętać, w naszym języku indoeuropejskim rzeczowniki określają nie tylko rzeczy, ale również zjawiska, związki między rzeczami, abstrakcje, jakieś tam poglądy, uczucia i tak dalej. To są wszystko rzeczowniki. W związku z tym, jeżeli używamy jakiegoś rzeczownika, to w cybernetyce jest tak: opisz własnymi słowami proces, a potem użyj takiego rzeczownika, jak ci pasuje. Ale nie domyślaj się, co ten rzeczownik znaczy. My się nie domyślamy, co znaczy informacja. My opisujemy stan jakiś tam, że jest pewien stan fizyczny, można go związać z drugim stanem fizycznym za pomocą zupełnie dowolnej procedury, i to jest w definicji Mazura, otrzymujemy pewien związek, a porównanie dopiero dwóch związków to jest informacja. Czyli aż dwa procesy za jednym słowem. Pytanie, co to jest, jest błąd, bo to nie jest, tylko to jest proces, który został opisany i to dwa razy. Każda informacja jest dwukrotnie relatywna. Według oczywiście cybernetyki. Można się sprzeczać, że użyłem tutaj złych słów. Ale nie o tym chciałem mówić, mianowicie czym my się w ogóle w takim razie zajmujemy. Otóż zajmujemy się pewnymi wzorcami i modelami sytuacji rzeczywistej. Nie rzeczywistością, tylko wzorcem, tak jakby pustą butelką, do której można coś nalać, prawda? O, niech będzie to wzorzec rzeczywistości, do, no, żeby nie rozlać, nie będę nalewał.
Ale badamy właściwości tych wzorców. Niektóre właściwości są właściwością wzorca, a niektóre właściwością rzeczywistości. I tutaj trzeba rozgraniczać. Tylko jeżeli na wzorcu coś się nie uda, w rzeczywistości też się nie uda. Jeżeli model zapory wodnej się rozleci, zapora wodna się rozleci. Jeżeli model systemu społecznego nie zadziała, system społeczny nie zadziała. I tak dalej, i tak dalej. To są olbrzymie opory różnego rodzaju utopistów i ulepszaczy świata. Się im mówi, to się nie uda. Nie, nam się uda. Nie udało się to. Ale tak, tak jest. Ale <clears throat> w takim razie, jak to się wszystko ma do dzieła Bożego, do dzieła stworzenia? Otóż po pierwsze, my badamy systemy autonomiczne, takie, które dbają o siebie. I wszyscy ludzie są systemami autonomicznymi. My, jako cybernetycy i religia katolicka, mamy postulat istnienia bliźniego. Inne religie nie. W związku z tym zbieżność cybernetyki to zupełnie przypadkowa. Akurat profesor Mazur był agnostykiem, to znaczy nie zajmował się tym, ponieważ no, Pan Bóg nie jest materialny, on się zajmował energią i materią. Jego doświadczenia z powstania styczniowego go, że tak powiem, doprowadziły do zwątpienia, ale to jest zupełnie inna sprawa. W każdym razie <clears throat> za pomocą metod cybernetycznych nie można zaprzeczyć istnienia Pana Boga, bo my obserwujemy tylko efekty. Nie wiemy, skąd się wzięły. No jak się na przykład sprawdza objawienie? No jeżeli dzieci w Fatimie przewidziały taniec słońca, mimo że lało jak nie wiem co, no to rzeczywiście to dzieci coś wiedziały. Jeżeli Małgorzata Soubirous wygrzebała cudowne źródełko w Lourdes, Polacy mówią Lourdes, nie wiem czemu miejscowi mówią Lourdes, to znaczy, że ona coś wiedziała. My nie wiemy dlaczego i uznajemy, że jest to jakaś ingerencja. No a jak się w takim razie to ma do dzieła stworzenia? Otóż systemy autonomiczne muszą mieć pewną ilość mocy do działania na otoczenie, żeby się w tym otoczeniu jakoś y, usytuować, żeby przetrwać. Tylko że ze względu na spadek potencjału, tutaj pan profesor mówił o tym, że potencjały spadają, no to ilość mocy spada. W jaki sposób te systemy się bronią? Otóż zwiększają swoją masę. W związku z tym rosną. I profesor Mazur podał dwa systemy wzrostu. Jeden nieograniczony, drugi ograniczony. Przy wzroście ograniczonym, na przykład my, ludzie, szybko rośniemy, potem przestajemy. Mamy szybki wzrost mocy do oddziaływania na otoczenie i uporządkowujemy sobie, jak jesteśmy, jak rośniemy, dorastamy, uporządkowujemy sobie otoczenie, zdobywamy pozycję społeczną i potem mamy moc małą. No ja na przykład jako emeryt niewiele mogę, no ale wypracowałem sobie emeryturę, w związku z czym <clears throat> mam pieniądze, Małą mocą oddziaływuję na otoczenie. No dodatkowo jeszcze tam dorabiam parę groszy, <clears throat> żeby po prostu swoją wiedzę przekazywać. Ale w młodości ciężko pracowałem, to teraz mam emeryturę, bo składki były odprowadzane. Tak działają ludzie i tak działają ssaki oraz ptaki. Natomiast gady rozbudowują swój system całe życie. One umierają dlatego, że moc jałowa potrzebna na utrzymanie systemu jest tak już duża, że niestety umierają po prostu z bezsilności. Czy to są jedyne sposoby? No nie. Kolega, no niestety zmarł, Adam Lech, badając charakter drzew, stwierdził, że drzewa uwalniają się od tej właśnie dekoncentracji, odrzucając zużyte tworzywo. Drzewo, które żyje, które my widzimy, to jest w większości martwe. I kora, i pień są martwe. Żywe jest tylko dwie warstwy komórek, liście i korzenie. W związku z tym drzewa nie pamiętają. My możemy wiedzieć, co się działo z drzewem, jak wiercimy, prawda, i słoje wybierzemy. Natomiast drzewo tego nie pamięta. Za to jest wiecznie młode i żyje, dopóki jest z środowiska, to co tutaj właśnie profesor mówił, z środowiska jest zasilane. Czyli jest jeszcze jeden sposób na utrzymanie się w otoczeniu. Czy to jest wszystko? No nie, bo są jeszcze owady. Też strzygonia hojnówka, taki owad szkodnik lasów, był przedmiotem zainteresowania Adama Lecha. I on stwierdził, że strzygonia hojnówka najpierw bardzo szybko rozbudowuje masę, jest żarłoczna, żre, ale wtedy, kiedy igły są jeszcze zielone, to się je łatwo zeżera. Potem nagle przestaje, bo moc jałowa jest już tak duża, że ona by nie mogła się poruszać i przepoczwarza się. W efekcie powstaje motyl, którego moc jest większa niż moc poczwarki. To jest właśnie ten demon, demon Maxwella. Nie wiem, jak one to robią. Tylko że wiąże się z tym kompletne przeorganizowanie całego wnętrza. Motyl nie wie o tym, co się działo z jego młodości. Także wieczna młodość to jest wieczna niepamięć. Miło być młodym, tylko że bez przerwy się popełnia te same błędy i te same błędy. W każdym razie te cztery sposoby są tak różne, że nie ma przejścia od jednego do drugiego. Albo rozbudowujemy się ciągle, albo mamy rozbudowę powstrzymaną, albo też odrzucamy stare, zostawiamy młode, albo też przepoczwarzamy się, to się nazywa po grecku metamorfoza, prawda, przekształcenie. I nagle z poczwarki brzydkiej wychodzi piękny motyl, co prawda krótko on żyje, no bo on już nie ma możliwości rozbudowy, nie rozbudowuje się i moc jałowa go po prostu zżera, spadek potencjału powoduje, że, że motyl po prostu zamiera. Przeciętny motyl żyje trzy tygodnie.
W związku z tym, że to są tak różne drogi postępowania, no nie ma możliwości przejścia. W związku z tym hipoteza ewolucji od jednego jakiegoś tam przypadkowego yy, elementu jest moim zdaniem chybiona. To jest wyraźny kreacjonizm. Ktoś to stworzył. My nie wiemy kto. No, ja osobiście wierzę, że jest to wynik mocy stwórczej Pana Boga. No i jeszcze ostatnia sprawa, czy we wszystkich językach świata możemy mówić o Panu Bogu. No ja z Panem Bogiem jestem na Pan, staram się go prosić o jeszcze i jeszcze, czasami mi daje, a czasami mi daje kopa, żebym się ruszył. Właśnie dlatego tutaj jestem, ale okazuje się, że już Ksenofont, taki starożytny historyk, opisywał anabazis, czyli <clears throat> ucieczkę starożytnych Greków po bitwie pod Kunaksą w stronę Morza Czarnego i wędrując przez ówczesne krainy obecnej Turcji, znaleźli plemiona, które nie miały żadnych bogów. Nic nie wierzyły, żyły sobie i spokojnie. Gorzej było, bo Europejczycy dopłynęli do Chin. No i był taki kardynał Ricci się nazywał, przyjechał tam, gdzie później było Makao, niedaleko Kantonu, i zaczął głosić Słowo Boże. Nauczył się po chińsku i mówił, że Pan Bóg go tutaj przysyła. No to miejscowy gubernator chciał go spalić na stosie. Panem jest cesarz, jaki tam pan? Nie było słowa Bóg. U nich podobno, znałem tylko jednego Chińczyka, a ten miał słabą głowę, ale to też nie o to chodzi. Jest niebo i jest ziemia, ale one są materialne, a wszystko, co pod niebem, należy do cesarza. I do widzenia. Jakiś pan przyszedł? Nie, no to, to buntownik spali. Ale misjonarze zaczęli się modlić Ojcze Nasz. I co, co oni mówią? No wzywają Ojca. A przepraszamy, to nie, to nie palić, bo to jest kult przodków. I ten stary kościół chiński podobno, no, przez dynastię jakąś tam, już nie pamiętam którą, chyba Ming, został sklasyfikowany jako dziwna, dziwaczna forma kultu przodków. Pozwolili im się osiedlić na wysepce, z tym, żeby, żeby było pod kontrolą. Nie wolno było na tą wysepkę łodziami, tylko mostkiem i każdy, kto przychodził, wpisywał się osobiście na listę obecności. W ten sposób władza miała pełną kontrolę, kto przychodzi. Ci, co umieją pisać. No to misjonarze zaczęli robić szkółki. W ten sposób rozwój kantonu się zaczął, prawda, wymiana tam wiadomości. Z tym, że nasze władze kościelne zaczęły no, patrzeć na to bokiem jakoś, no bo oni te karteczki z intencjami wieszali tak jak buddyści, nie? Że to jakaś odmiana buddyzmu, były nieporozumienia.
Ja znam historię z książek popularno-naukowych i z opowieści tylko jednego Chińczyka. W każdym razie są duże problemy z porozumiewaniem się w tych sprawach w innych cywilizacjach, w innych, powiedzmy sobie, językach. No na przykład przetłumaczcie na język eskimoski chleb i wino. Nie ma. Chleb i wino to dla nich jest trucizna. sto siedemdziesiąt lat misjonarze z Danii tłumaczyli, no i byli na Jasnej Górze, bo jestem z Częstochowy, więc akurat przypadkowo się o tym dowiedziałem. I mieli tam kazanie tłumaczone na polski, jak oni się biedzili, żeby to właśnie, to właśnie wszystko ładnie, tak żeby to miało sens. No tam jest trzysta rodzajów śniegu, a nie ma słowa śnieg. No i teraz jest tam w Biblii, że spadł śnieg, ale jaki śnieg? Prawda? <clears throat> Także, że są olbrzymie trudności z porozumiewaniem się właśnie ze względu na semiotykę, na, na to zapisywanie. Niemniej uważam, że w artykule na stronie Filozoficzne aspekty genezy Państwo znajdą pełny tekst, bo co jeszcze? Dlaczego my, jako ludzie, z tą rozbudową powstrzymywaną opanowaliśmy świat? Otóż są dwa rodzaje przekazywania tej esencji informacyjnej, tej wartościowej informacji, tej, która daje nam skuteczne oddziaływanie na otoczenie. Albo równolegle, czyli genetycznie, wszyscy mają tą samą informację początkową, albo przez nauczanie szeregowe. Przez nauczanie każde pokolenie uczy się czegoś nowego. Według moich wyliczeń opartych na badaniach Adama Lecha, nasz współczynnik innowacyjności jest jeden przecinek jeden. Natomiast sosny mają współczynnik innowacyjności jeden, przepraszam, dziesięć przecinek jeden. dziesięć razy większy niż my. Ale my, przekazując pokolenie na pokolenie, to mamy dziesięć do potęgi ileś tam pokoleń. Okazuje się, że trzydzieści pokoleń wystarczy, żebyśmy my prześcignęli sosnę w dostosowaniu się do środowiska. Po trzydziestu pokoleniach lasów nie ma. I tak się właśnie stało w Polsce. Po trzydziestu pokoleniach no, lasy poszły do pieca, a my na to miejsce no, <laughs> uprawiamy zboże, tylko że musimy kopać głębiej. <clears throat> Gdyby Państwo chcieli moich wykładów posłuchać na YouTube, jest taki cykl Cybernetyka dla każdego, gdzie rozwijam te tematy. No i jutro będę w Poznaniu prawdopodobnie Aleja Marcinkowskiego dwadzieścia, się to, dwadzieścia A się wchodzi do, tak, do piwnicy i tam będziemy rozwijać właśnie te tezy i polemizować tutaj z naszymi kochanymi prelegentami, ponieważ moim zdaniem ich nastawienie skłoniło ich do akurat takich tez, a gdyby byli nastawieni trochę inaczej, może by <laughs> inaczej to wszystko y, przekazali.
A.
Dziękuję bardzo.